Rzut po rybę. Nie jest duża. Chyba.
Kurde, karaś.
Ale strasznie ciężko idzie do brzegu. Już drugi.
Subik z dzwoneczkiem nie zaraża, ale motywuje. A no i zadanie dla chętnych, to napisz komentarz oraz zostaw łapkę w górę.
Cześć, to ja, zamaskowany człowiek, Rosomak. No dzisiaj witam się w bardzo słoneczny dzień. Strasznie słoneczny i bardzo niedeszczowy. I dzisiaj, uwaga, obczaiłem fajną miejscówkę na tym stawie. Ryby biorą, trzeba chwilę poczekać, ale brania są. Podnęcona miejscówkę podnęciłem kukurydzą, zaraz już pokażę jaką. Kukurydza się nazywa Bonduelle Złocista, tam nie wiem, 1/3 opakowania wysypałem. Wczoraj też trochę podsypałem tamto miejsce i ryby są. Dzisiaj wpadł amur i karp 39, wczoraj wpadł karp 40 cm. Więc ryby wpadają na tym stawiku. Nie, to jest ten stawik, którego możecie kojarzyć od... Zaraz pokażę więcej. Pokażę sprzęt i tak dalej. No więc zobaczcie, 55 cm amur, największy mój z tego stawu. No, coś koło 2 kilo będzie miał. Kilo 900. Takie. Wypuszczamy. Z podbieraka go wypuszczę chyba, bo o, tutaj taka prezentacja amura. Dobra. Będę miał idealnie do podbierania. Karpik chyba. No, karpik tym razem.
Skarpeta, nie czaj się tak na niego. Koteł się tutaj czai. Na karpika. Karpik jakimś rozmiarem nie przeraża, bo tylko aż 39 cm tak będzie miał. No, a więc tutaj stąd sobie nęcę moje miejsce. Taką garść kukurydzy na zakończenie dnia sobie podnęcę. O, i poszło. No. I na jutrzejszy dzień będę miał podnęcenie, żeby ryba tutaj wiedziała, że będzie dokarmiana co jakiś. Ogólnie właśnie zakupiłem sobie matomiarkę od Savage Gear. Jest ona bardzo fajna. Mi się ogólnie jest wygodna, poręczna i na dodatek ona się nie będzie mi niszczyć, rdzewieć, tak jak te miarki w kółeczku od Jacksona. No tutaj niestety musiałem uciąć zestaw, który sam zrobiłem. Wędka była położona tu i też były rezultaty, ale to miejsce przestało się sprawdzać i znalazłem sobie nowe miejsce. Właśnie znowu zaczyna padać z tej chmury tutaj. I zobaczymy, czy wytrzymamy. I zobaczymy, czy w ogóle jakaś rybka wpadnie stąd jeszcze. A teraz lecimy z poprzednimi rybkami. Zobaczcie, mój życiowy lin. Wstawię to gdzieś. Proszę bardzo. Przed chwilą wypuściliśmy jednego 30. Ze spławikiem Wagnera. O, sazan. Na Instagrama akurat. Nie, największy dzisiaj. Pokaż, o tu. 43. Zobaczcie. Jaki karpik.
Ping. Rybę. Pierwszą. Moją. O. Przynajmniej nie jestem bezużyteczny, coś tam robię. Oczyszczam staw z ryb o imieniu Gałąź. Dla takiego kanibalka łowię. Z główką jigową 5 gram. Latam sobie ze spinem. I ogólnie brat testował gumę, czy nadaje się. Tutaj. Szczupaczka miał. Dobra. Kilka rzutów tu zrobimy jeszcze. Ogólnie dzisiaj taka chrapka mnie na drapieżnika złapała. I jeszcze może się zobaczymy z rybą jakoś. Słuchajcie. Mamy rybę, założyłem sobie... Nie jest duża. Chyba.
A to kurde karaś pewnie.
Ale strasznie ciężko idzie do brzegu.
Lin chyba. Ja bym powiedział, że to lin.
Co? Co? Już drugi.
Nie, to nie lin, to karp. No taki ma odcień chyba karpiowaty. Albo kurde lin? To lin chyba jest.
No lin. Lin.
A może to dużo tych linów tu jest tak kurde. I to jaki duży.
Dawaj. Pykaj.
Duży, nie?
No spory. Linka. Psiukamy po pysku. Patrzcie, linek jest troszeczkę mniejszy od poprzedniego, ale nadal jest duży. Nie, ma 44. Co jest? 44 ma.
No ma.
No ma 44, ja myślę, że 43.
Pięknego. Ja nie wiem, czy to... Ty, poczekaj, może to jest ten sam, co wcześniej. Nie, to on jest niekuty chyba. Zobacz.
No nie był, tutaj tylko ma.
Poczekaj. Nie, nie jest kuty.
Dobra, puszczaj go.
Trzeba go natlenić ładnie. Nie mogę go natlenić jedną ręką, bo liny są bardzo śliskie. I on by wymknął i... Dobra. Jak już lin się zaczyna ruszać, to znaczy, że wtedy możemy przestać go reanimować.
Chciałem.
Taki nieduży to nie jest.
Nie, karp, karp, karp.
To będzie karpik jakiś, kurde.
I to nie taki duży, ale...
No i...
Tego to nie było w planach.
O,
40 cm karp.
O, siup.
Nie robimy zdjęcia, wypuszczamy.
Weź jeszcze ten pyska, żeby mu tu.
Tyle wystarczy.
Tu jeszcze raz.
Taka zwykła 40. Chwilę poczekamy. Dobra.